Cześć, elo widzowie. Niestety przepraszam was, nie było mnie tydzień czasu, bo byłem na obozie piłkarskim. W następnym odcinku wam powiem. Teraz będziemy jechać na Łazienkowską. Gra Legia i Warta Poznań. Na pewno wygramy. Jak wygramy ten mecz, to będziemy na 11. miejscu, a nie będziemy na spadku. I nie spadniemy do obciachowej drugiej ligi. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać stadion Legii ze strony Silver. Na tej stronie będziemy oglądać mecz Legii. Ruszyliśmy, ruszyliśmy, widzowie. Jak wiecie, kolekcjonuję koszulki Legii Warszawa. W dzisiejszym meczu chciałbym zdobyć ponownie Pawła Wszołka koszulkę. Jak wiecie, oddałem ją na licytację Orkiestry Świątecznej Pomocy. Dlatego dzisiaj chcę zdobyć tą koszulkę w dzisiejszym meczu. Zobaczcie widzowie moi ukochani. Już jesteśmy przy stadionie Legii. Tak się prezentuje. Już jesteśmy. Teraz będziemy wchodzić do sklepu, do sklepiku. Może coś kupimy, może coś na was kupimy. Tu są europejskie koszuleczki. Niestety przegraliśmy je. Tutaj jest znaczek Legii. Tu różne takie koszulki piłkarskie Legii. Legendy na ścianie. Boruc też jest tam, młodziutki. Teraz wchodzimy przez bramę biletową. Tutaj jest taki malutki stadionik, co trenują piłkarze Legii. Tam balon. Musimy pokazać bileciki, żeby wejść. Zapraszam Was. Przeszliśmy już przez strefę biletową, teraz idziemy na stadion. Zobaczcie, jaki trawniczek. Tutaj są takie lampy na nockę. Można tutaj wejść, zobaczcie. I jeszcze wyżej można Zobaczcie widzowie, tutaj jest taka specjalna sala, tutaj są takie szatnie, w których się piłkarze przebierają w nich, a tutaj wychodzą piłkarze z tej sali. Jedziemy, jedziemy. Pod górkę. Zobaczcie, już jesteśmy w sali, w której się spotykamy przed meczem. Tutaj po tej stronie mamy jedzenie, a po tej hamburgery i tam jest wiszący telewizor. Tu są picia. Tam jest stadion, który zaraz wam pokażę. I wejdziemy. Wchodzimy na stadion.
Chcesz jakiegoś ziemniaczka? Czy popcorn damy na płot?
To jest nasz stadion. Zobaczcie, tu są piłkarze przeciwnej drużyny i nasi. Zaraz wam pokażemy nasze miejsce. Tam jest żyleta. Zobaczcie, tutaj jest taki napis Legia. Idziemy. Tutaj. Teraz idziemy patrzeć, jak się rozgrzewają nasi zawodnicy. Nie, to stadion nie jest rezerwy. Paweł! Paweł! To jest koszulka Teraz jedziemy do domu. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Nie podacie, trzeba walczyć do końca. Oglądajcie mój kanał. Elo. Niestety straciliśmy Boruca, ale Czarek Miszta wszedł za Lopeza i Czarek Miszta obronił nam pięknie karnego. Widzowie, niestety przegraliśmy 1-0. Jakby nie było bramki, to by był remis. Ale trudno. Następny mecz też będzie nagrywany. Widzimy się później.